Wikipedia jest bez wątpienia największym przedsięwzięciem Fundacji Wikimedia. To serwis, który zajmuje czołowe miejsca w rankingu największych globalnie witryn. Obejmuje trzysta dwadzieścia języki i może poszczycić się przeszło milionem zarejestrowanych użytkowników. A wszystko to z wykorzystaniem niekomercyjnej formuły i przy braku reklam, które na ogół są głównym paliwem dla tak wielkich przedsięwzięć. Cześć, tu Dominika z redakcji P C Formatu. Zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu Kiedyś to było. Kilka tygodni temu już opowiadałam Wam o historii Wikipedii, ale nie tylko tą wirtualną encyklopedią żyje fundacja, która ją prowadzi. To również kilkanaście innych projektów, o tych najważniejszych właśnie dziś sobie opowiemy. Okazuje się jednak, że nawet taki gigant jak Wikipedia nie obyłby się bez doborowego towarzystwa innych prowadzonych przez fundację projektów. Oczywiście wszystkie projekty prowadzone obecnie przez Fundację Wikimedia to twory od siebie niezależne. Praktyka jednak pokazuje, że wiele z tych mniejszych służy raczej jako nieformalne serwisy córki, żywotnie wspierające swymi zasobami największą i zdecydowanie najważniejszą Wikipedię. Taki sposób wykorzystywania treści pochodzących z pomniejszych serwisów sprawia, że w oczach przeciętnego użytkownika wydają się one mniej ważne i pomijalne. To błąd. Ich zasoby to zbiory cennych i często szczegółowych lub wyspecjalizowanych danych, a uczestnictwo w życiu społeczności tych serwisów może przynieść sporo przyjemności. Niemal dwa lata po starcie Wikipedii jej włodarze postanowili uruchomić kolejny projekt. Dokładnie dwunastego grudnia dwa tysiące drugiego roku wystartował Wiktionary, czyli taki wirtualny słownik. Oczywiście na początku tylko definiowane były słowa z języka angielskiego, ale dosyć szybko zaczęli się pojawiać entuzjaści właśnie tego słownika i już dwa lata później pojawiły się także inne wersje językowe. Co ciekawe, na początku była to wersja francuska oraz polska. I wtedy też słownik ostatecznie się usamodzielnił, dostając własną domenę wiktionary kropka org. Do maja dwa tysiące czwartego roku funkcjonował w ramach subdomeny Wikipedii. Hasła w przeciwieństwie do papierowych edycji słowników i podobnie jak w przypadku internetowej encyklopedii nie są ograniczone długością. Sprawia to, że wpisy nawet pomimo tego, że duża ich część powstała dzięki pracy botów, są na ogół całkiem wyczerpujące, a często uzupełnione o propozycje synonimów. Obecnie najwięcej haseł jest w języku angielskim, na drugim miejscu uplasował się język francuski, a polska wersja jest na miejscu dwunastym. Jest ona dostępna pod adresem p l wiktionary kropka org i zapewnia dostęp do przeszło dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy haseł. Wikipedię pod względem popularności goni także kolejny serwis, to Wikimedia Commons. Właśnie na tym serwisie znajdziemy tysiące fotografii, grafik czy też plików wideo. Użytkownicy, którzy je stworzyli albo też pozyskali do nich prawa zgodnie z wytycznymi Wikimedia Commons, po prostu je tam udostępniają. Wcześniej oczywiście opisują, kategoryzują a inni mogą z nich korzystać.
Praktyka pokazuje, że użytkownicy serwisu najczęściej dzielą się wykonanymi przez siebie fotografiami. Serwis powstał w dwa tysiące czwartym roku z prozaicznych powodów. Tworząc ilustracje do haseł Wikipedii, użytkownicy różnych wersji językowych tej internetowej encyklopedii wielokrotnie wgrywali te same grafiki celem uzupełniania wpisów. Pojawiła się potrzeba ogarnięcia powstającego w ten sposób chaosu, a stworzenie serwisu będącego repozytorium bitmap wydało się najlepszą drogą. Taką też rolę Wikimedia Commons pełni dziś. Jest miejscem, w którym użytkownicy umieszczają grafiki, by później w prosty sposób zagnieżdżać je w odpowiednich hasłach Wikipedii, niezależnie od wersji językowej. Równocześnie jednak witryna stosunkowo szybko zaczęła żyć własnym życiem, a społeczność organizować się wokół tworzenia i przesyłania grafik. Założenia funkcjonowania strony sprawiły, że podczas dotychczasowej działalności serwisowi nie udało się uniknąć kontrowersji. Serwis przeżył między innymi zalew amatorskiej pornografii. Głośnym echem społeczności Wikimedia Commons odbiło się wysłane do F B I przez Larry'ego Sangera, jednego z założycieli Wikipedii, zgłoszenie dotyczące obecności w serwisie dziecięcej pornografii. Chodziło o różnego rodzaju grafiki, przede wszystkim rysunki, nawiązujących do seksualności i dzieci. Sprawę podchwyciły wówczas media, co doprowadziło do nacisków na darczyńców fundacji i w konsekwencji powziętej przez szefa organizacji arbitralnej decyzji o skasowaniu zasobu wielu plików związanych z podniesionymi oskarżeniami i tematyką seksualności w ogóle. Z jednej strony uspokoiło to opinię publiczną, z drugiej jednak zaogniło sytuację wśród użytkowników serwisu. Ostatecznie kryzys doprowadził do wprowadzenia nowych zasad dotyczących wgrywania przez użytkowników plików o kontrowersyjnej tematyce oraz wandalizmu Wikimedia Commons, jak i ograniczył uprawnienia szefa fundacji do interwencji w kształt serwisu. Obecnie na platformie znajduje się ponad siedemdziesiąt cztery miliony wolnych multimediów, które każdy może rozwijać. Serwis stara się także kształtować poziom i tematykę uploadowanych grafik, przyznając wyróżnienia za najlepsze prace i organizując cykliczne plebiscyty w formie wyzwań fotograficznych. By w takowym wziąć udział, należy podczas trwania plebiscytu wgrać do serwisu zdjęcie pasujące do tematu konkursu, a następnie dopisać je do konkursowej galerii. W kolejnym miesiącu społeczność ocenia wszystkie prace i wyłania trzy najlepsze.
Trójkę najważniejszych projektów realizowanych przez Fundację Wikimedia zamyka serwis wikibooks kropka org. To właśnie tam znajdziemy tysiące podręczników, poradników, czyli ogólnie mówiąc materiały edukacyjne. Są one udostępniane na podstawie licencji, dzięki której możemy rozpowszechniać te materiały, możemy je pobrać, wydrukować Oczywiście z zastrzeżeniem autora.
Oczywiście poziom przygotowania podręczników, jak i ich jakość czy stopień wyczerpania tematu są różne. Warto jednak zgłębić dostępne kategorie. Ciekawa jest chociażby sekcja gromadząca książki dla dzieci, ale tak naprawdę każdy entuzjasta samodzielnego kształcenia się, i to niezależnie od wieku, powinien znaleźć tam coś dla siebie. W tej ostatniej materii pomoże zresztą również wikiversity kropka org, to z kolei serwis skupiający się na udostępnianiu różnego rodzaju kursów i materiałów do nauki, czyli generalnie materiału mniej sformalizowanego niż książki, ale nastawionego na praktyczną edukację. To oparta na otwartych źródłach alternatywa dla popularnych i komercyjnych serwisów. Obydwa serwisy są zresztą ze sobą mocno powiązane i prędzej czy później z jednego trafimy na drugi, szukając interesujących nas materiałów. A Fundacja Wikimedia zarządza jeszcze kilkoma innymi projektami, które jednak nie zdobyły póki co tak szerokiego uznania. Wśród najważniejszych są witryny zajmujące się gromadzeniem cytatów czy źródeł. Mamy również portale poświęcone podróżom, źródłom bibliograficznym czy klasyfikacji gatunkowej roślin, zwierząt i grzybów. Ba, jest nawet i tworzony siłami społeczności serwis informacyjny, który znajdziemy chociażby pod adresem wikinews kropka org. Ponadto Fundacja Wikimedia zajmuje się sprawowaniem pieczy nad projektami technicznymi i organizacyjnymi, które służą wszystkim innym serwisom wiki. Należy tu wymienić przede wszystkim oprogramowanie Media Wiki oraz Wikimedia Inkubator, w którym startują nowe projekty fundacji.
Niezależnie jednak od tego, z jakiego serwisu korzystacie, czy to z Wikipedii, czy z Wikinews, a może z Wikibooks, to uczestniczycie naprawdę w wyjątkowym projekcie. To niekomercyjny projekt tworzony przez entuzjastów na zasadzie wolontariatu. Oczywiście fundacja zatrudnia też pracowników, to prawie trzysta osób, ale przyznajcie sami, to tylko kropla w morzu potrzeb. Tych użytkowników wspierających jest znacznie więcej, również wśród polskich internautów. A Wy z jakiego serwisu najczęściej korzystacie? Dajcie nam znać w komentarzach. A już teraz zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu Kiedyś to było.